Trener Stali Mielec Janusz Białek. Przed nami mecz Stal Mielec GKS Tychy w sobotę o godzinie 16. Trenerze, karuzela, druga liga bardzo mocno się rozkręciła i teraz będzie bardzo szybko finiszować. Czego spodziewać się w sobotę?
No na pewno, tak jak zwykle, dobrego meczu zaciętego, dużo walki. My mamy coś do udowodnienia. Tychy, tamte nastroje, jeśli chodzi o walkę, o awans, na pewno nie zostały powiedzmy odsunięte na dalszy plan. Zawodnicy walczą. Widać było to po meczu z Siarką, że walczyli do końca, wygrali mecz. Wydaje się, że są w niezłej dyspozycji, ale tak jak wszystkim, czy nam, czy im, wszystkim jest trudno. Dyspozycja dnia to jest coś, co trzeba brać pod uwagę. Końcówka sezonu, jeśli tak dobrze powiedzmy się zastanowimy, to jest ostatni mecz tej rundy, przynajmniej ten normalny, czyli to już jest 17. spotkanie. Dochodzi jeszcze dwie oczywiście z rundy wiosennej. Tu troszkę, no wiadomo, że wszystkim zaczyna trochę brakować już siły, kontuzje, kartki. To wszystko wpływa na dyspozycję i zespołu, i wyniki, jakie osiągają wszystkie zespoły. No ale myślę, że to jest poziom dobry, wyrównany dwóch równorzędnych zespołów i na pewno tutaj można tylko zaprosić, poprosić kibiców o przyjście, bo ich obecność jest ważna, potrzebna, natomiast oba zespoły podejrzewam, że staną na wysokości zadania, zagrają dobry mecz. Ja mam nadzieję, że podtrzymamy swoją dobrą passę.
Ci, co liczą, analizują, dodają punkty, mówią, że te trzy mecze to zespołów z czołówki, te trzy mecze, co zostały w tym roku, będą dużo znaczące, jeśli chodzi o koniec sezonu i o ewentualne losy awansu do pierwszej ligi.
No na pewno tak, wygranie bezpośredniego meczu, utrzymanie tego wyniku, nawet zremisowanie na wiosnę, to daje jakby ten dodatkowy punkt, bo przy bezpośrednich meczach wiadomo, liczy się to, co się z drużynie udało ugrać i to jest ważne. No my akurat tak się składa, że mamy ten powiedzmy bilans dodatni, ale to nas ani nie uspokaja, ani takiego samozadowolenia nie powoduje. Chcemy walczyć, chcemy wygrywać, chcemy przyciągać tych kibiców na trybuny. Sprawia nam to frajdę. No i oczywiście no, zdarzają nam się mecze słabsze, gorsze, lepsze, no ale mówię, za całokształt, bo tak jak zacząłem, że to jest ostatni mecz jakby rundy jesiennej, trzeba zespół pochwalić. Może nie za dużo, żeby nie popsuć tego ostatniego wrażenia, ale na pewno trzeba być zadowolonym zarówno z pozycji w tabeli, ilości punktów, stylu prezentowanego w całej tej rundzie. I tak jak patrzę przez ten tydzień na zawodników, wydaje mi się, że ta dyspozycja będzie dobra.